Szalom, hawerim vechaverot. Ósmy dzień tygodnia. Ósmy dzień ty- tygodnia, a ja jestem ósmym cudem świata. Jest ósmy dzień wyzwania oczywiście. Ósmy dzień wyzwania i kolejne słówka wyjeżdżają jak nic. I są to te mniej zaskakujące, jak na przykład piąty, piąta i czwartek, jako że jest piątym dniem tygodnia i ten zupełnie nowy, ja i my. Piąty. Mamy tutaj na początku samego wyrazu, na samym starcie dźwięk gardłowy, natomiast jest to już ten mój ulubiony i jest to literka het. Het. Brzmi paskudnie, brzmi jak początek jakichś kłopotów, co? Obiecuję, żadnych rejszów dzisiaj nie będzie. No to dobra, więc piąty jest to hamishi. Piąta hamiszit. Hamishi, hamiszit. Czwartek jest to jom hamishi. Dzisiaj jest czwartek, a jom jom hamishi mm, ja, ani, my, anachno. I tutaj też mamy literkę het po środku, w samym środeczku. No więc przejdźmy się raz jeszcze. Yy, hamishi. Hamishi. <laughs> Brzmi jak zaklęcie, powiedział mi kiedyś kolega. Hamishi, hamiszit, yom hamishi, a yom yom hamishi, ani, anachno. Ani możemy od razu sobie użyć do tego, żeby zbudować nowe zdanie. Ten prosty, jakże banalny sposób można jakże ładnie i pięknie się przedstawić. Coś jak po polsku, jak mówimy, jestem Paweł. Ani Paweł, ani Michał, ani Natasza, ani Ola. A jeżeli chodzi o pytania, no to już dalej będzie się, yy, będziemy w kolejnych dniach uczyć się mówić, jak powiedzieć, jak masz na imię, co u ciebie, gdzie u ciebie i tak dalej, i temu podobne. Na razie to wszystko. Dzisiaj ładnie, pięknie zrobiliśmy hamishi, hamishi, yom hamishi, ani, anachnu. Powtarzajcie, bawcie się dobrze i zobaczymy się jutro. Jutro będzie dziewiąty dzień, uwaga, wyzwania. Już skończył się mój ośmiodniowy tydzień. <laughs> Pa, pa, do jutra.